Hejo, zapraszam Was dzisiaj na film, w którym omówię rzeczy, które z perspektywy czasu wiem, że były ogromnymi błędami przy początkach mojej świadomej pielęgnacji. Są to rzeczy, które były ze mną przez dłuższy czas. To nie są jakieś pojedyncze wpadki i małe przypały, które oczywiście też mi się wiele razy zdarzały, tylko takie czyny, które gdzieś tam mogły mi w jakiś sposób zaszkodzić. Koniecznie zostańcie do końca odcinka, ponieważ tam omówię Wasze błędy z początków pielęgnacji, którymi podzieliliście się ze mną na Instagramie. Zapraszam do oglądania dalej. Pierwszy błąd, który trwał u mnie dość długo, to nieodgniatanie sucharków. Sucharki to zaschnięty na włosach stylizator. Najczęściej powstają po żelach stylizujących. Po prostu robi się taka skorupka na włosach, a włosy są zbite faktycznie w pukle, jest ładna definicja, ale jest przy okazji przyklap i efekt a la mokra włoszka. Oczywiście na początku świadomej pielęgnacji nie byłam świadoma, <laughs> że tak to nie powinno wyglądać. Uważałam, że to jest właśnie ta definicja, to jest ten każdy lok podkreślony z osobna, to jest ten efekt trzy D, o którym każdy mówi i tak właśnie powinny wyglądać moje włosy po rozbudowanym myciu, rozbudowanej pielęgnacji. Dopiero z czasem, z praktyką dowiedziałam się i zauważyłam, że po odgnieceniu włosów wyglądają one dużo lepiej. Pojawia się objętość, definicja zostaje. Oczywiście nie jest ona aż tak wyraźna jak przy sucharkach, ale dalej jest, <laughs> a włosy nie wyglądają właśnie na tłuste, na brudne, co myślę, że każdy sobie ceni, kiedy wkłada w mycie tyle cierpliwości i tyle czasu. Kolejna rzecz, której ogromnie z perspektywy czasu żałuję, to stawianie długości włosów, ich kondycji, ich wyglądu nad kondycją skóry głowy. To był jeden z najgłupszych błędów, jakie mogłam w ogóle popełnić i dlatego też tak mocno zwracam uwagę teraz na pielęgnację skóry głowy Wam. Czy to w odcinkach, czy to na Instagramie. Zawsze zaznaczam, że to ze skóry głowy wyrastają włosy, więc to o nią powinniśmy najpierw zadbać i najważniejsze przy myciu jest faktyczne umycie skóry głowy, a nie skupianie się na odżywkach, stylizatorach i tak dalej. Numerem jeden zawsze powinna być nasza skóra. Oczywiście na początku pielęgnacji nie dbałam o moją skórę głowy tak jak powinnam. Skupiałam się właśnie głównie na tym, żeby odzyskać mój dawny, naturalny skręt, który gdzieś tam po drodze zaginął przez zmiany hormonalne czy mm, tabletki na trądzik. I niestety przez to też później nabawiłam się problemów ze skórą głowy, przez mycie skóry głowy odżywką zawierającą konserwanty drażniące, przez to, że skupiałam się głównie jednak na łagodnym szamponie, a mocny szampon był dość rzadko stosowany, przez to, że nie skupiałam się na tym, czy odżywka, czy żel stylizujący dotykają mojej skóry głowy, po prostu nie przejmowałam się nią zbytnio, co później oczywiście odbiło mi się czkawką. Mam dzisiaj problem ze światłem, ponieważ mam bardzo słabe rolety, to są takie rolety dzień-noc, białe, totalnie ich nie polecam w razie czego. No i ogólnie światło jest piękne, robiłam sobie właśnie dzisiaj zdjęcia na Instagram, bo super słońce padało, ale tutaj przy nagrywaniu trochę mi to przeszkadza.
Dobra, teraz chyba nie jest najgorzej, poza tym jednym paseczkiem światła. Moim kolejnym przykładem złego, nieodpowiedniego ułożenia moich priorytetów jest to, że bardzo rzadko sięgałam po proteiny, ponieważ okropnie się ich bałam, bo wszędzie oczywiście krążyło słowo przeproteinowanie i ten strach przed sztywnymi włosami, które się mogą przecież łamać przy nadmiarze protein i waliłam ile wlezie nawilżaczy, humektantów. No po prostu mnóstwo, no bo przecież moje włosy są suche, są zniszczone, więc potrzebują mnóstwo tego nawilżenia. Teraz oczywiście się okazuje, że nie aż tyle, jednak bazą powinny być emolienty, proteiny powinny być zdecydowanie częściej tej pielęgnacji, a nawilżaczy aż tyle nie potrzebuję. Teraz praktycznie w ogóle nie sięgam już po takie typowe nawilżające odżywki. Gdzieś tam czasami wplatam jakieś emolientowo-humektantowe mycia, ale takich głównie nawilżających, typowo nawilżających myć raczej nie robię, ponieważ moje włosy tego po prostu nie potrzebują. No i faktycznie na początku pielęgnacji moje włosy bardzo dobrze wyglądały, na przykład po olejowaniu ich na podkładzie nawilżającym, ale oczywiście powinnam mieć na uwadze to, że powinnam zachować równowagę pech, a nie gdzieś tam patrzeć tylko na te nawilżacze i tylko z nich korzystać. I jak na początku oczywiście efekty były przepiękne i włosy faktycznie szybko dzięki temu olejowaniu na podkładzie nawilżającym zyskały dobrą kondycję, blask i, i ładny skręt. Tak później <laughs> bardzo szybko przemieniło się to po prostu w praktyczny brak skrętu, rozprostowanie, jakiś dziwny puch i włosy były jak wata, bo po prostu je przenawilżyłam. No i wtedy też widziałam, że moje włosy przepięknie wyglądają po proteinach, ale z racji, że właśnie mówiło się, że protein powinno się używać najrzadziej, to właśnie sięgałam po nie raz na kilka tygodni, co zdecydowanie było um, zbyt małą częstotliwością jak na to, ile moje włosy ich wtedy potrzebowały. Teraz zresztą też dość często po nie sięgam. Oczywiście bazą są u mnie teraz emolienty, ale proteiny pojawiały się u mnie nawet co trzecie czy drugie mycie, więc zdecydowanie żałuję, że wtedy tak mocno się ich bałam. I moim ostatnim, trwającym najdłużej i najbardziej odbijającym się na moim życiu błędem z początków pielęgnacji i tak naprawdę z trwania też później pielęgnacji, bo to nie było tylko na początku włosomaniactwa, było to, że przekładałam moje włosy nad moją codzienność, moje życie, moje relacje, moje funkcjonowanie w społeczeństwie, powiedzmy. Całe moje życie planowałam praktycznie pod mycie włosów, nie mycie włosów pod moje plany, tylko moje plany pod mycie włosów, bo miałam przecież konkretne dni, kiedy te włosy myłam i tylko w takie dni ewentualnie mogłam gdzieś tam iść na jakąś imprezę czy coś tam, no bo wiadomo, że muszą włosy najpiękniej na świecie wyglądać, a jak nie wyglądają, no to jest po prostu płacz, zgrzytanie zębów i od razu mam popsuty humor i popsutą całą imprezę. Z drugiej strony nie pozwalałam też sobie na przykład na Leżenie wygodne, oglądanie filmów na przykład z chłopakiem, przytulanie się do niego w wygodny dla nas obojga sposób, ponieważ cały czas właśnie miałam na uwadze to, że muszę podnieść włosy, muszę je przełożyć przez poduszkę, żeby się przypadkiem nie zniszczyły. I powiem Wam szczerze, że wtedy nie widziałam w tym absolutnie żadnego problemu. Uważałam, że to jest normalne, no skoro wkładam przecież tyle pracy w te włosy, no to jakby oczywistym jest, że nikt ich nie dotyka, nikt się w ogóle nie zbliża, proszę mi tutaj nie tykać, bo muszą wyglądać cały czas perfekcyjnie. Mm, ale z perspektywy czasu widzę, że po prostu miałam ogromną paranoję i zbyt mocno wkręciłam się w to wszystko, wręcz chorobliwie się wkręciłam w to całe włosomaniactwo e, i w to, żeby te włosy faktycznie wyglądały idealnie na co dzień. Zmarnowałam sporo takiego czasu, który mógłby być wartościowy, zmarnowałam sporo chwil na zamartwianie się o to, czy moje włosy teraz dobrze wyglądają, zamiast po prostu cieszyć się chwilą, bawić się na imprezie z znajomymi, czy oglądać wygodnie film. Żałuję, ale nic już nie zrobię, tak to po prostu wyglądało. Uważam też, że to była po prostu kwestia tego, że miałam też sporo kompleksów generalnie na co dzień. Po prostu byłam cała zakompleksiona, nie akceptowałam swojego wyglądu i gdzieś tam włosy były faktycznie tym jedynym elementem, który uwielbiałam, który też inni tak bardzo doceniali, więc uznałam, że okej, trzeba o niego dbać i to on powinien być moją wizytówką, więc skoro to jest moja wizytówka, to powinny po prostu te włosy cały czas idealnie wyglądać. Później doszła oczywiście jeszcze kwestia nagrywania na YouTubie, bycia w internecie, na Instagramie cały czas obecną, kiedy byłam traktowana właśnie jako taka jedna z czołowych włosomaniaczek, które gdzieś tam były inspiracją dla innych. No i poczułam, że właśnie muszę <laughs> wyglądać idealnie pod kątem tych włosów, że one zawsze muszą wyglądać perfekcyjnie i jak nie wyglądały, a ktoś mnie spotka na ulicy, to przeżywałam to później przez najbliższe kilka miesięcy, że ktoś mógł pomyśleć, że kłamię w internecie, bo moje włosy tam wyglądały o wiele lepiej niż na przykład na żywo, czy coś w tym stylu. Miałam z tego powodu mnóstwo w ogóle gdzieś tam problemów sama ze sobą, o czym też szerzej mówiłam w filmie pod tytułem Przepraszam, w którym przyznałam Wam się do tej całej obsesji na temat włosów, do tego, że gdzieś tam faktycznie myłam włosy przed każdym filmem na YouTubie i starałam się nie pokazywać z takim normal hair day, no bo jak tak, przecież skoro pokażę, że moje włosy nie wyglądają idealnie, no to już nie będziecie korzystać z moich porad. To oczywiście było głupie, <laughs> ponownie powiem, ale to są po prostu błędy młodości. Teraz pokazuję się Wam po prostu codziennie, pokazuję Wam normalność włosową. Nie staram się już wyginać na zdjęciach, żeby te włosy wyglądały jak najlepiej, tylko po prostu e, nagrywam się z każdej perspektywy, żebyście właśnie mogli zobaczyć, jak włosy, jak normalne <laughs> włosy wyglądają bez, bez jakiejś wielkiej spiny i obsesji na ich punkcie. I jak już przebrnęliśmy przez moje największe fuck-upy włosomaniacze z początku, które były ze mną dość długo, to teraz przejdźmy do Waszych historii z początku włosomaniactwa. Podzieliliście się naprawdę wieloma odpowiedziami, więc wspomnimy tutaj kilka z nich. To, co się bardzo często powtarza, to testowanie zbyt wielu różnych kosmetyków naraz, wprowadzanie wszystkiego od razu zamiast stopniowo, potem nie wiedziałam, co jest ok, a co nie. Tu faktycznie już kilka razy na kanale zaznaczałam, żeby testować wszystko po kolei, bo jak wprowadzimy kilka nowych kosmetyków przy myciu, a coś pójdzie nie tak, no to nie wiadomo tutaj niestety co zawiniło. Używałam emolientu jako pierwsze O, humektantu jako drugie. Tu faktycznie włosy mogły się dość mocno puszyć. Oczywiście nie każdy lubi zamykanie pielęgnacji emolientem, ale szczególnie przy początkach pielęgnacji, szczególnie przy wysokiej porowatości bardzo to polecam. No i jeśli było to stosowane tak na co dzień, to faktycznie tych humektantów mogło być trochę w pielęgnacji zbyt dużo. Nakładałam odżywkę za blisko skóry głowy, potem swędzenie i łupież. To jest bardzo częsty przypadek i um, miałam też dyskusję na Instagramie na temat tych odżywek kalosowych i wszystkich innych kosmetyków z I C M S-ami. Niektóre osoby twierdziły, że skoro nakładamy to tylko na długość włosów, to nic się skórze głowy nie stanie, ale ja tak nie uważam, ponieważ tak naprawdę wyobraźcie sobie taką sytuację. Nakładamy nawet głową w dole tę odżywkę z I C M S-ami, nakładamy ją nawet do wysokości ucha. Robimy koczka, nakładamy, nie wiem, turban, czepek jakiś foliowy. Ta odżywka z ciepłem nam ścieka i ścieka nam po skórze głowy. Druga sytuacja, nakładamy tę odżywkę ponownie do ucha, a później czeszemy włosy szczotką i przechodzimy z tą szczotką też blisko nasady i ząbki szczotki dotykają naszej skóry głowy ponownie. Kolejna sprawa to to, że takie podrażnienie od tych I C M S-ów może też nam wyjść po prostu na dłoniach. Więc no, ja jestem team nieużywanie takich produktów, które gdzieś tam potencjalnie nas mogą podrażnić, ale oczywiście mm, każdy decyduje tutaj za siebie. Za dużo wszystkiego, testowanie nowości naraz, za dużo produktów na głowę i dla portfela, za dużo produktów. Jestem w stanie w to uwierzyć, że faktycznie tak było, szczególnie kiedy zaczynały już właśnie rozrastać się te wszystkie profile włosomaniacze i zaczynało się pojawiać coraz więcej poleceń i coraz więcej kosmetyków też do włosów na rynku. Ja na początku mojej pielęgnacji świadomej nie miałam aż takiego problemu, ponieważ byłam biedną <laughs> uczennicą i po prostu miałam gdzieś tam tylko kieszonkowe i ewentualnie pieniądze, które zarobiłam sobie w jakichś pracach tymczasowych, więc nie wydawałam fortuny na początku na kosmetyki do włosów, szczególnie, że też tych kosmetyków dużo na rynku nie było, ale kiedy ktoś faktycznie zaczynał już w tym momencie boomu włosomaniaczego, to nie dziwię się, że mógł kupić trochę zbyt dużo. Omo na cienkie włosy, tak, omo za wszelką cenę wszystkim wciskane. Omo jak najbardziej z metodą mycia, którą też omawiałam w ogóle w filmie na górze, która sprawdzi się przede wszystkim właśnie włosom zniszczonym, gęstym, grubym, potrzebującym dużo pielęgnacji, też na przykład rozjaśnianym, ale faktycznie przy cienkich, takich delikatnych włosach, które się łatwo obciążają, może to być niestety zbyt dużo.
Za dużo kosmetyków naraz otwartych. To jest bardzo ważny <laughs> komentarz i tutaj przyznaję się, że ja sama miałam wiele razy takie problemy, ale dlatego też organizuję właśnie u siebie rozdanie kosmetyków używanych, rozdanie używańców, gdzie po prostu oddaję kosmetyki, które otworzyłam, ale ich nie używam, ponieważ nie chcę, żeby się marnowały. Złość na to, że nie są takie fajne i kręcone mocno, tylko whirly, zamiast zaakceptować, że są piękne. To jest absolutnie straszne i swego czasu faktycznie był, był, był taki boom na dążenie do jak najmocniejszego skrętu i gdzieś tam przy, prześcigiwanie się w ogóle w tym typie skrętu, gdzie tak naprawdę jest to kwestia mm, genetyczna, w sensie on, to nie zależy od nas, konkretnie naszych działań, e, czy wyciągniemy tą trzy B, czy nie wyciągniemy. Oczywiście e, możemy wspomagać te włosy w mocniejszym kręceniu się konkretnymi działaniami czy kosmetykami, e, ale chodzi tutaj przede wszystkim o nasze predyspozycje genetyczne, więc ktoś, kto ma predyspozycję do włosów falowanych, nie będzie miał nagle afroloków i trzeba to po prostu zaakceptować, a niestety faktycznie narracja była dość słaba pewnego czasu. Nie dawałam sobie, a przede wszystkim włosom czasu. Chciałam wszystko na wczoraj. To jest w ogóle mega mądra odpowiedź, szczególnie może tak być, kiedy widzimy te wszystkie porównania przed pielęgnacją, w trakcie pielęgnacji, kiedy widzimy gdzieś tam spuszone, wyprostowane włosy, wręcz łamiące się od tych zniszczeń, a po drugiej stronie gęsta czupryna, lśniące loki. E, tylko że tutaj mamy dwa zdjęcia, przed i po, czy tam przed i w trakcie, a nie widzimy tak naprawdę tej całej podróży, tego całego czasu, cierpliwości, pracy, pieniędzy, które musiały być w to włożone. I faktycznie po takich porównaniach może się wydawać, że przychodzi to od tak. Kupowanie na ślepo całego zestawu produktów, który lubiła ulubiona blogerka, używanie kosmetyków jeden do jednego jak inna osoba, bez patrzenia na efekty u siebie. Rezygnacja z silikonów! Tak, been there, done that, oczywiście. Myślałam, że im większa ilość stylizatorów, tym lepiej i to się w ogóle pojawiało kilka razy, e, że myślałam, że im więcej żelu, tym mocniejszy skręt, a później te sucharki nie, nie do odgniecenia. Milion litrów oleju do olejowania. Mhm. Za bardzo przejmowałam się włosami, za dużo produktów. To w ogóle pojawia się najczęściej, czyli to, że gdzieś tam zbyt mocno się przejmowaliśmy tym, jak te włosy wyglądały i to jest to, co ja też wspominałam u siebie, że miało to miejsce, że gdzieś tam stawialiśmy te włosy nad naszą codziennością, nad życiem, nad przyjemnościami i to jest absolutnie straszne i mam nadzieję, że coraz mniej osób będzie popełniało ten błąd. Nie będę teraz w filmie czytać wszystkich Waszych odpowiedzi z Instagrama, ponieważ jest ich absolutnie mnóstwo, ale oczywiście zachęcam Was do podzielenia się Waszymi błędami, jakimiś fuck-upami, małymi przypałami z początków pielęgnacji, czy to właśnie takimi, które były z Wami na co dzień przez dłuższy czas, czy na przykład jakieś pojedyncze pomyłki. Ja mam jeden taki pojedynczy fuck-up, o którym wspominałam już chyba kiedyś na kanale. To jeszcze w ogóle było przed wkręceniem się w świadomą pielęgnację, ponieważ wkręcałam się dopiero gdzieś tam w technikum, a to miało miejsce w gimnazjum.
Przeczytałam jakiś artykuł na blogu, czy gdzieś tam jakiś artykuł w gazecie o tym, że olejowanie jest zdrowe dla włosów i że super działa płukanka z siemienia lnianego, czy po prostu gdzieś tam stylizacja siemię, siemieniem lnianym. E, <laughs> no i oczywiście na początku naolejowałam sobie włosy ogromną ilością oleju, ale to po prostu ogromną, włosy wręcz ociekały tym olejem, a następnie wgniotłam, czy wylałam sobie, już nie pamiętam dokładnie, żel z siemienia lnianego, tylko że zapomniałam odcedzić to siemię lniane z żelu, więc wylałam na włosy glutka razem z ziarenkami. Efekt był taki, że ziarenka przykleiły się oczywiście do moich włosów, więc musiałam je skubać przed wyjściem do szkoły, przed wyjściem do gimnazjum, plus przykleiły się do absolutnie całego mieszkania, do wszystkich moich ubrań i były dosłownie wszędzie, a kiedy już to zaschło, to naprawdę było to trudne do ogarnięcia i do ściągnięcia. A oczywiście włosy umyłam po prostu szamponem i gdzieś tam już nie nakładałam żadnej chyba nawet odżywki, więc nawet nie byłam w stanie odpowiednio zamulgować oleju, który nałożyłam sobie wcześniej na włosy. Zresztą nie wiem, czy nawet dałabym radę jakąś maską, z racji, że było go aż tak na włosach dużo, więc poszłam z absolutnie tłustymi włosami, mimo że myślałam, że będę miała najpiękniejsze włosy ever tego dnia, no bo przecież tak bardzo się postarałam, wstałam wcześniej i, <laughs> i działałam nad nimi. A efekt był taki, że musiałam myć je kilka razy mydłem w szkole i suszyć suszarkami do rąk. Koleżanka zamkn- zamknęła drzwi do łazienki. Wcześniej jeszcze wzięłyśmy z góry, z piętra ze szkoły suszarkę jedną do rąk, weszłyśmy z nią do drugiej łazienki, gdzie już była jedna i we dwie suszyłyśmy moją głowę, żebym nie była po prostu z mokrym łbem na zajęciach. To jest chyba taki mój największy fuck up z początku włosomaniactwa, jeśli chodzi o takie pojedyncze sytuacje, ale wspominam go z, z łezką w oku i, i z uśmiechem, chociaż wtedy mi do śmiechu nie było. Zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama Zakręcovnia, gdzie jestem praktycznie codziennie, rzadko kiedyś się tam nie pojawiam, czy to na stories, czy w formie rolek, postów i tak dalej, więc serdecznie zapraszam, wpadajcie koniecznie. Zapraszam Was też na grupę Curly Girls Polska i Zapuszczaj Zakręcownią na Facebooku. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, pięknego dnia i na razie, pa pa!